Moi drodzy, otrzymuję ostatnio bardzo dużo maili na tematy związane z buforem ciepła i ogrzewania. Jeden z takich maili, które otrzymałem w minionym tygodniu, był od pana Piotra z Łomży, który pyta mnie, czy jestem na bieżąco w sprawach programu Czyste Powietrze i wiem, czy jakieś zmieniły się zmiany związane z tym programem. Już spieszę z odpowiedzią i to będzie temat naszego dzisiejszego odcinka. Zapraszam. Cześć. Dziś opowiem Wam, jakich błędów uniknąć w składaniu dofinansowania na program Czyste Powietrze. Zebrałem to w kilku punktach. Powiem szczerze, też przez kilka dni tutaj czytałem różnego informacje rządowe, jak i inne samorządowe informacje związane z tym programem. I przygotowałem sobie taką tutaj listę, jakie najczęściej są popełniane błędy i chciałem, żebyście tych błędów uniknęli, składając do tego programu i jednocześnie odpowiadając na pytanie pana Piotra z Łomży, na co zwrócić uwagę. Myślę, że nowością w roku dwa tysiące dwudziestym drugim to jest to, że program Czyste Powietrze już od pierwszego stycznia roku bieżącego nie dofinansowuje wymiany przestarzałego ogrzewania na paliwa stałe, to znaczy nie możemy sobie kupić kotła na węgiel, w tym, uwaga, na ekogroszek. Ekogroszek już, te wszystkie kotły, które były wcześniej na rynku, już nie można ich kupić na dofinansowanie. Nie przewo-, nie przewiduje się według ustawy dotacji na zakup takiego rodzaju, y, kotła oraz, uwaga, kolejna rzecz, nie ma dofinansowania do montażu i zakupu kominków. Też to zostało już zlikwidowane w ustawie. To jest chyba taka najważniejsza rzecz. Kolejną rzeczą, już tutaj podpatruję materiały, y, z programu Czyste Powietrze. Muszą to być urządzenia tylko certyfikowane przez, y, różnego rodzaju firmy. Taką firmę, takie firmy możemy zobaczyć na, y, programie Czyste Powietrze. Jest to lista urządzeń i materiałów, które są dostępne pod adresem mailowym w w w kropka lista zoom i o s edu kropka p l. Powiem szczerze, no oczywiście wszystko mamy odgórnie ustalone, nie można sobie wybrać, jakiej tam firmy się chce, prawda? Tylko jest to firma, firmy są odgórnie podane, cała lista na kraj. Kolejna sprawa ważna to jest, y, dowód zezłomowania kopciucha, czyli musi być odpowiedni protokół odbioru wystawiony na imię i nazwisko wnioskodawcy. Jeżeli nie będziemy mieli, y, takiego zaświadczenia na zezłomowanie kopciucha, to oczywiście nie dostaniemy dofinansowania dotacji. To też jest rzecz, która jest już od kilku lat stosowana, ale teraz to zostaje, że tak powiem, bardziej sprawdzane. No i oczywiście nie możemy mieć już tego kopciucha fizycznie w kotłowni, bo też nie dostaniemy takiej dotacji. Także jeżeli myślicie, że będziecie mieli i kopciucha, i już kocioł nowego typu, typu na przykład pompa ciepła w dwóch kotłowniach, niestety nie da rady tego obejść, ponieważ no, przy kontroli wszystko tutaj będzie wyglądało nie za dobrze i oczywiście nie, do, nie dostaniemy tego dofinansowania. Kolejną ważną rzeczą jest, na co tutaj zwracają uwagę przedstawiciele rządowej, rządowej tej agencji związanej z czystym powietrzem, to tutaj jak sobie odnotowałem, to jest pilnowanie terminów. Oczywiście, gdy jakieś są problemy, jakieś brakuje informacji, nie ma czegoś, to tutaj oczywiście też wszyscy pomagają, natomiast widzę, że napisane jest tutaj oczywiście, że wniosek, gdy zostanie złożony po upływie sześciu miesięcy od daty poniesienia pierwszego wydatku udokumentowanego fakturą, to niestety już tutaj to przepada, także trzeba pilnować tego terminu. Jeżeli zaś chodzi o już nie tylko kotły, ale i instalację związaną z fotowoltaiką, bo też oczywiście na to są dofinansowania, to w tej chwili mamy tylko inwestycje, inwestycje, gdy to jest łączone, to znaczy i ogrzewanie, i dodatkowo instalacja fotowoltaiczna. I to też jest tutaj przepisem jakby uregulowane, że jest tylko od dwóch kilowatów do dziesięciu kilowatów maksymalnie. Kolejną ważną rzeczą jest to, że muszą być to osoby uprawnione, które składają wniosek. To znaczy, że musi być właściciel lub współwłaściciel domu. Nie może być tak, że jesteśmy osobami, które wynajmujemy dom, składamy taki wniosek, niestety to zostanie już automatycznie odrzucone. Tylko właściciele lub współwłaściciele domu mogą się starać o takie otrzymanie tego, tej pomocy z programu Czyste Powietrze. W tej chwili też jest burza oczywiście dyskusyjna, że tak powiem, jeżeli chodzi o ten program, ponieważ nadal jest to tylko opcja dla domów jednorodzinnych. Nie ma w tej chwili pozwolenia na korzystanie z programu domów na przykład wielorodzinnych, ale też nie możemy korzystać z domów jednorodzinnych, jeżeli mamy dom w budowie, nowy dom. Jeżeli zaś mamy już dom istniejący, możemy wykorzystać tą opcję dofinansowania. Dla budynków starych ta, te dofinansowanie się należy, natomiast do nowych domków no niestety tego nie otrzymamy. Tak samo też trwają tutaj właśnie dyskusje, czytałem wiele artykułów na ten temat, że jednak tutaj osoby odpowiedzialne za ten program chcą, żeby jednak na obsługę domów wielorodzinnych również ten program był zawarty. Czy to się uda? Nie wiemy. Wiemy o tym, że oczywiście teraz są ciężkie czasy i każdy teraz myśli o tym, jak się też uniezależnić, prawda, od czy od gazu, czy od innych, czy od paliwa właśnie od Rosji i no myślę, że te ceny też będą teraz konkretne. Natomiast jeżeli chodzi o sprawę związaną z tutaj naszymi osobami, które zajmują się tymi ustawami, nie wiem, czy w tej chwili coś tutaj będzie zmieniane. Oczywiście kolejną ważną rzeczą są też tak zwane uchwały antysmogowe, które w każdym województwie są troszeczkę inne. Kiedy jest zakaz całkowity kopciuchów, kiedy jest zakaz węgla lub drewna, bo są poszczególne miasta typu Kraków na przykład, że nie można korzystać lub nie będzie w jakimś mieście można korzystać. To też już są specjalne ustawy i uchwały przez samorząd dawnego, danego województwa. Także musimy sobie wejść na internet, jeżeli jesteście zainteresowani, jak to wygląda z uchwałami antysmogowymi. Wtedy oczywiście ta inwestycja, która spełnia wymogi otrzymania takiej dotacji, również musi być zgodna z obowiązującymi uchwałami antysmogowymi. To jest bardzo ważny punkt. Kolejna sprawa. Jeżeli nie jesteśmy właścicielem domu, jeżeli mamy jakieś problemy spadkowe, no to też tutaj nie otrzymamy tej dotacji, ponieważ musi być to już osoba, tak jak przed chwilą mówiłem, właściciel lub współwłaściciel domu. Jeżeli jesteśmy w trakcie spadku lub w trakcie jakichś spraw sądowych związanych z własnością, również tego nie otrzymamy, więc lepiej na chwilę to wstrzymać i uregulować sprawy prawne i wtedy dopiero można tutaj otrzymać tą dotację. Też jest tutaj zaznaczone w ustawie, że jeżeli jeden ze współwłaścicieli zmarł, na przykład dom jest na, na, na dwie osoby zarejestrowany jakby w nawiasie, to też tego, tego dofinansowania nie można otrzymać, ponieważ muszą to być dofinansowania dla osób żyjących, to znaczy jeżeli jest współwłaściciel jeden nieżyjący, a drugi żyjący, to już jest właśnie sprawa spadkowa, o czym mówiłem przed chwilą i niestety, niestety nie uda się tej dotacji otrzymać. Druga sprawa, nowa również rzecz, jeżeli w naszej miejscowości, czy na naszej ulicy, czy przy naszym domu jest instalacja do sieci gazowej, już też nie otrzymamy dotacji na paliwo stałe, na kocioł typu pelet, czy jakiś na przykład zgazowujący drewno, bo w tej chwili takie dota- dotacje też otrzymuje, można otrzymać. Na pewno tego nie otrzymacie, także jeżeli jest gaz na waszej ulicy, czy gdzieś blisko waszego rejonu, gdzie mieszkacie, gdzie jest fizyczna możliwość podłączenia tego gazu, to niestety nie otrzymacie tej dotacji. Kolejną ważną rzeczą myślę, że przede wszystkim wypełnienie wniosku o w programie Czyste Powietrze to musi być ten wniosek wypełniony czytelnie, bo tutaj też wykonałem kilka telefonów do, do tych po prostu osób, które zajmują się tym, tym zgłaszaniem tych wszystkich wniosków i przekazywaniem dalej już tutaj do Warszawy, jeżeli mamy oczywiście nasze tutaj regionalne centra, które tym się zajmują.
No to niestety też jest taka sprawa, że są one nieczytelne i często przez niestety taką ludzką głupotę są odrzucane. Także zwracajmy uwagę na ten program Czyste Powietrze, wypełniajmy wszystko dokładnie i te informacje, które Wam przekazałem, mam nadzieję, będą się tutaj Wam przydadzą i będziecie mogli również sobie złożyć na jakiś fajny kocioł dofinansowanie, jeżeli oczywiście nie macie gdzieś tam na, na Waszej ulicy czy w miejscowości gazu, tak jak mówiłem. Oczywiście na piece zgazowujące drewno i bufor ciepła, który jest jakby razem związany z tą instalacją, na pewno otrzymacie takie dofinansowanie, tylko oczywiście, tak jak wiadomo, wszędzie wszystko, młyn miele wolno i trzeba wszystko to ładnie wychodzić, dokładnie wypisać, opisać co, gdzie i jak się chce. Także myślę, że na pewno jest to w tej chwili do zdobycia. A jeszcze tu podsumuję to, co powiedziałem, od tego roku już na kotły typu ekogroszek czy inne kotły związane z węglem na paliwo stałe nie otrzymamy takiej dotacji. Dziękuję, to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że nie będziecie popełniać błędów składając do programu Czyste Powietrze i te najbardziej newralgiczne punkty Wam przedstawiłem, o którym warto pamiętać. Dziękuję jeszcze raz panu Piotrowi za te pytanie. Mam nadzieję, że jest zadowolony z odpowiedzi. Zapraszam Was do kontaktu na mojego maila. Również zapraszam do komentowania filmów i jeżeli film się oczywiście podobał, poproszę o pozostawienie łapki w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.